Brawl Stars, ale gdy dostanę obrażenia, zmienia mi się gra. No dobra, będę musiał movementować najbardziej, jak mogę. No i też uciekać. O. Dobra, mamy pierwszego killa. Weźmiemy sobie power. W sumie to nie wiem, po co mi power cube, bo i tak jak dostanę obrażenie, to zmienia mi się gra. Muszę w ogóle co się zmieni, ale nie, dostałem. O, znalazłem się w Minecrafcie, siema. W ogóle na 1000 subów też będę nagrywał odcinki z tej klockowej gierki. Dobra, widzę kopalnię, więc może się tam udamy. Tylko jakby tu nie dostać obrażeń. Będzie ciężko. Nie! Dobra, jestem w Robloxie. Ej, dawno, dawno strasznie w to nie grałem. Chyba jak miałem... Nie wiem, nie pamiętam, kiedy grałem. To jest ogólnie taka gra, gdzie gonią cię głowy. I tu trzeba mega uważać, bo one... Nie, nie no serio, serio już mnie goni głowa. Już mnie goni głowa, ja nie wiem, którędy tu się idzie w ogóle. O nie no, dwie głowy, dwie głowy. No, trzy głowy? Serio? Dobra, dobra, szybko uciekłem. Nie, no to jest głowa. Dobra, przeskoczona. No co tu? Ała. Ej, Stumble Guysa tutaj ja się nie spodziewałem, pomimo tego, że to jest martwa gra, bo rok temu to było mega popularne. Teraz nikt w to już chyba nie gra, tak mi się wydaje. Ach, i jak ja mam tu dostać obrażenie? Chyba po prostu jak spadnę, to mi się gra zmieni automatycznie. Ciekawe, ała, dostałem.
Aha, kloce.